Dzień dobry, witamy wszystkich. Jesteśmy na pikiecie w Warszawie. 9, 10, 11 maja. Zakończymy to marszem, pochodem przeciwko ustawie 447, gdyż jedno z drugim ma wiele wspólnego. Jedno i drugie ma na celu, tylko że 447 ma dopiero wejść w życie, przynajmniej jest planowane przez światowy system wyzyskanie Polski. Natomiast ten wyzysk, przeciwko któremu my pikietujemy, jest robiony na bieżąco cały czas. Wyzysk, jeżeli chodzi o banki, które wyzyskują pieniądze na polskich kredytobiorcach. Już omawialiśmy to w innych odcinkach, ja tylko skrótowo tutaj powiem, o co mniej więcej chodzi. Tutaj akurat ulotki, które rozdajemy, dotyczą ściśle ekspertyzy lingwistycznej języka, jaki jest zawarty w umowach kredytowych, czyli niejednoznaczny, niezrozumiały dla przeciętnego konsumenta, nie jest językiem prostym, a takie według dyrektywy unijnej 93/13 musi być. Kolejna ulotka będzie załączona do filmu, nie będziemy jej tu eksponować, będzie słabo widoczna. Natomiast kolejne punkty, które są na ulotce widoczne wraz ze zdjęciem obecnego prezesa banku Credit Agricole, są to punkty zawarte w uzasadnieniu wyroku jednego z 7 spraw, które się toczyły przeciwko mnie z powództwa Credit Agricole. Z niektórych sędziowie się sprytnie wymigali, widząc, że nie jest to sprawa tak prosta, jakby się wydawała na początku. To znaczy przeciwnik, czyli ja, ten mały Dyziu i Kaziu, nie okazał się takim przygłupkiem, którego można szybciutko tam załatwić, ukarać, skazać. Tak skazać, bo to był też kodeks karny 212, Pomówienie, no tam pomówienie z rozszerzeniem. Więc tam nawet wchodziła kara w rolę. Z racji tego, że bank Credit Agricole przyczynił się do takiej, a nie innej, nie mogę powiedzieć jakiej, bo zostało mi to zabronione sądownie, mojej sytuacji życiowej, firmy, rodzinnej, mieszkalnej i mojej w ogóle egzystencjonalnej, w pełnym tego słowa znaczeniu. Więc ja, nie mając już nic, a skoro nie mam nic, nie mam już nic do stracenia, zaprzysiągłem sobie i tak też obiecałem mamie, i tak też mama mnie zobowiązała przed śmiercią, żeby jej śmierć nie poszła na darmo i ta krzywda, która mi się wydarzyła, aby była przestrogą innym kredytobiorcom, potencjalnym kredytobiorcom, klientom, obywatelom. Po prostu poprzysiągłem sobie, że tą sprawę doprowadzę do końca i ja ją doprowadzę do końca. Z jakim skutkiem zobaczymy, ale ona będzie doprowadzona do końca. Więc zapraszamy wszystkich. Podejrzewam, że jak Państwo będą już ten film oglądać, to już będzie po, ale spróbujemy zrobić z tego imprezę cykliczną i myślę, że raz w miesiącu będziemy zjeżdżać do Warszawy. Może rozszerzymy to na kolejne banki, na które już posiadamy ekspertyzy lingwistyczne, a są to banki Millennium i Polbank. Credit Agricole, Millennium i Polbank. Na te trzy banki mamy już ekspertyzy, kolejne będziemy posiadali niedługo i być może tego lata zrobimy z tymi trzema akcjami jakąś taką bardziej zmasowaną akcję, co na stronach Profuturis, na stronie Niewolnicy Banków, na grupie Nie Płacę Raty lub innych grupach osób poszkodowanych przez banki będą takie informacje się ukazywały. Pozdrawiamy wszystkich. Do widzenia.